Moi kochani, jest mi niezmiernie miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Dzisiaj bardzo króciutko i bardziej tak organizacyjnie. A mianowicie dwudziestego piątego lutego mamy nasz kolejny wspólny, niezwykły, energetyczny rytuał dla naszej planety, czyli dla Matki Ziemi. Tutaj czekam jeszcze na Wasze zgłoszenia tych wszystkich osób, które jeszcze takiego zgłoszenia nie wysłały, a chciałyby wziąć udział w tym niezwykłym seansie energetycznym dla dobra naszej planety. Moi drodzy, w związku z pytaniami na temat lekcji prywatnych magii u mnie wprowadziłam dla Was w magicznym świecie kategorię lekcje i nauka magii u mnie, czyli jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z wykonaniem rytuałów magicznych, zaklęć, pracy z wahadełkiem, pracy z tarotem, czy innymi narzędziami jasnowidzenia, czy wszelkiego rodzaju praktyki energetyczne, na przykład uzdrawiania, ziołolecznictwa i tym podobne. I tutaj macie jakiekolwiek wątpliwości i chcielibyście brać udział w takich moich lekcjach, czyli wy zadajecie pytania, a ja odpowiadam na wasze pytania, czy to w formie rozmowy przez Skype'a, przez Gadu-Gadu, czy przez inną formę chatu, czy po prostu przez e-mail, to bardzo proszę, tam sobie zerknijcie do tej kategorii i tam wszystko jest dokładnie opisane. I tak samo wszystkie takie ważne sprawy, które wymagają takiej natychmiastowej mojej reakcji, natychmiastowej mojej odpowiedzi. Czy to dotyczą e, starych prac magicznych, które prowadziliśmy kiedyś razem, czy dotyczą waszej aktualnej sytuacji życiowej, czy jakiejś innej takiej formy porady, doradztwa duchowego, to również bardzo proszę zerknąć sobie. Jest tam taka nowa kategoria, termin do dwudziestu czterech godzin. I tutaj również możliwość przez chat, czy przez Skype'a, czy poprzez e-mail. I to mniej więcej wszystko z takich spraw organizacyjnych. Czekam na Wasze zgłoszenia, na nasz przepiękny i wspólny rytuał dla naszej planety Ziemi. Moc miłości dla Was i już wkrótce kolejne filmy. Wasza Maria Bucardi.